Dzisiaj Piotr zastosował taką klasyczną ucieczkę przed rozwiązaniem problemu. Myślał, że kiedy ubierze wierzchnią szatę i rzuci się w jezioro, to być może problem się rozwiąże. Otóż nie. Piotr wiedział, co zrobił wobec Pana Jezusa i miał potężne wyrzuty sumienia. I w momencie, kiedy Jan poinformował go o tym, że na brzegu stoi Pan, Mistrz, no to wtedy ubrał wierzchnią szatę i do jeziora. Oczywiście nie było to rozwiązanie. Oczywiście Piotr wrócił do gry, stanął z innymi apostołami wobec Jezusa, stanął także wobec takiej mizerii swojej wewnętrznej i z taką wielką pokorą i skruchą przyjął nie tylko posiłek paschalny, ale przyjął także ogromny połów ryb, który Pan Jezus zapewnił apostołom, którzy na nowo musieli uwierzyć w to, że On żyje, jest zmartwychwstały i że od problemu się nie ucieka, ale w nie wchodzi i zwycięża. I w ten sposób się zmartwychwstaje.